Przepraszam, bym zapomniał. Miałem wam opowiedzieć jedną historię. Otwieram oczy. Ściślej mówiąc oko. Z drugim jest problem. Ale jeszcze o tym nie wiem. Podnoszę głowę. Obraz jest lekko rozmazany. Orientuję się, że mam na sobie tylko bokserki. Widzę, że po mojej prawicy leży jakaś laska. W sumie spoko, myślę. Bardziej martwi mnie obślizgły facet o urodzie latynoskiej po lewej. Wolałbym Lindę, ale nie będę wybrzydzał. To jest dobry moment, żeby wstać, bo boję się, że usłyszę od Latino coś w stylu: byłeś cudowny dzisiaj. Z trudem podnoszę dupsko, ale gdy stałem na własnych, nie wiedzieć czemu wydepilowanych nogach, poczułem się mniej więcej jak ptak wciągnięty w wir sam- w silnika samolotu. Padłem na fotel. Robię mały rekonesans. Mój pokój wygląda dziwnie obco. Wokół walają się puste, pełne i na wpół pełne butelki. Z głośników Rastaman nawołuje do palenia jointów i Babilonu. W powietrzu unosi się odór moczu, wymiocin, wódki, papierosów, zielska i każdego innego ścierwa, którego pochodzenie zna chyba tylko sam Bóg. O ile istnieje. Brakowało tylko, żeby ktoś tu nasrał, ale odrywając stopę od podłoża, zorientowałem się, że wcale nie brakowało. I sądząc po zapachu i konsystencji, musiało to być chyba dzieło samego Lucyfera. Chciałem zakląć głośno, ale nie pozwolił mi na to napuchnięty język, który prawie nie mieścił się w ustach. Na biurku, wśród niedojedzonych kawałków pizzy, leżała paczka Marlboro. Paczka to za dużo powiedziane. Pozostał jeden papieros. Odpalam go od płonącej świeczki, która powoli kończyła swój żywot na lepiącym się od brudu stoliku. Zaciągam się. Zaprotestował mój układ pokarmowy. Następne dziesięć minut spędzam z głową w kiblu. Wstaję. W wannie ktoś śpi. Zerkam w lustro. Prawe oko wygląda jak piłka do golfa zabarwiona na fioletowo. Ekskluzywny, fachowy nokaut, myślę. Zmierzam do lodówki po coś zimnego. Przy stole widzę dwóch bliżej mi nieznanych typów, którzy mówią do mnie: to co, po kefirku jedziemy dalej. Chciałem powiedzieć nie, no ale pokiwałem głową. Otwieram lodówkę. Jakoś nie zdziwiło mnie, że wyskoczył z niej z dolnej półki zziewnięty pies. Badam ręką zawartość półek. Na swoim przedramieniu widzę tatuaż. Kocham Angelikę.
Kto to kurwa jest Angelika? Nie zdążyłem się nad tym zastanowić, bo usłyszałem przekręcanie klucza w zamku. Kto ma klucze do mojego mieszkania? Oburzam się. Pies radośnie merdając ogonem pobiegł w stronę drzwi. Podążyłem za nim. W drzwiach ukazuje się para w średnim wieku z dzieckiem. Facet, widząc mnie z furią, wykrzyczał: Co do cholery robisz w moim mieszkaniu? Uśmiałem się. Impreza się udała.